Siema, siema. Witam. Chcesz Discorda? Chcesz? Czy nie? Bo ja szukam kogoś do pogadania. Na razie nie mogę, okej. Siemka, Tomasz Salomon. Witam, witam. Widzowie, chce ktoś potrapować ze mną pod odcinek, bo będę robił odcinek i szukam, nie wiem, jakiegoś full nede, który by mógł ze mną trapować, żeby jak ktoś wyjdzie z trapa, to żeby go zabił, więc szukam jakiegoś nedy, kto chce ze mną nagrać odcinek z... Ja... No to po prostu piszcie. Ja już nagrałem raz z Fuziem i no. Więc kto chce nagrać odcinek, to możemy. Tylko musi być full nede po prostu, że jak ktoś wyjdzie, to żeby mógł go zabić. Okay. Nieźle. Pokaż EC, ja chcę twojego DC. EC? No takie o EC. Takie zwykłe. W tych szalkerach to jakieś diaksy. To słabe. Żeby przypnę wam mojego Discorda. A masz jakieś legę? Nie, ale mam 200 koła, więc za to chyba sobie nawet można kupić legę, ale mam legę kilof. Mój Discord macie przypięty, kto chce. Nie działa DC? Jak nie działa? Działa. Okno 07, no dobra, podałem. Powinno działać, może coś źle wpisałeś. Okno 0791. Powinno działać.
Zobacz jeszcze raz, czy dobrze wszystko wpisałeś. I no. Musisz ty tą drugą nazwę. No tak, to jest ta. To jest ta dobra. No to jest dobra nazwa. Najwyżej podaj twojego Discorda, to ja cię dodam. Podaj twojego DC, ja cię dodam. Młody A07. Dobra, już cię dodaję. Dodałem. Tylko tak naprawdę na chwilkę odpaliłem live'a, żeby, nie wiem, coś porobić. Bo będę nagrywał odcinek, więc nie mam czasu za bardzo. Więc tak naprawdę kończę już live'a, bo no idę nagrywać odcinek. Narka.